Cześć, z tej strony Kuba i zapraszam na siódmą lekcję z mojej serii Matematyka na 6. Powiemy sobie dzisiaj o okręgach i kołach. Zaczynamy. Co to jest okrąg? Okrąg o środku S i promieniu długości R tworzą wszystkie punkty, których odległość od środka jest równa R. I jak tutaj widzicie, mamy narysowany okrąg, mamy zaznaczony promień R, a jedynym punktem tak naprawdę należącym do okręgu jest punkt B. Żaden z tych pozostałych punktów nie leży na krawędzi. Co to jest koło? Koło o środku A i promieniu długości R tworzą wszystkie punkty, których odległość od środka jest mniejsza lub równa R. I tu też macie narysowane koło. I tutaj tych punktów jest więcej, ponieważ należą do koła punkty A, D i C. Warto pamiętać ważną zasadę. Środek okręgu nie należy do okręgu, ale środek koła należy do koła. I tak naprawdę jedyna różnica między okręgiem a kołem jest taka, że koło to tak naprawdę okrąg, można tak powiedzieć, z wnętrzem. A okrąg to jest tylko krawędź. Cięciwa okręgu. Cięciwa to odcinek łączący dwa dowolne punkty okręgu. I tu jest jeden ze sposobów, jak może przebiegać taka cięciwa. Oczywiście jest ich całe mnóstwo. Średnica okręgu. Średnica to cięciwa przechodząca przez środek okręgu. Jest to najdłuższa cięciwa w okręgu. I widzicie, tutaj mamy właśnie środek. Mamy narysowaną średnicę. I tych średnic też jest całe mnóstwo. Promień okręgu. Promień to odcinek łączący środek okręgu z dowolnym punktem okręgu. Jest to połowa średnicy. I rzeczywiście tak jest, bo z drugiej strony, jak mamy drugą część tak naprawdę niewidoczną teraz dla nas tego promienia, to gdyby była widoczna, to by była cała średnica. Okręgi styczne. Z okręgami stycznymi mamy do czynienia, gdy ich krawędzie stykają się ze sobą. I tu widzicie, że rzeczywiście te okręgi się stykają ze sobą. Mamy tutaj od tego momentu aż do tego momentu punkty styczności.
Obwód okręgu lub koła. Poniżej przedstawiam wzór na obwód okręgu lub koła oraz przykład obliczenia. 2πr to jest wzór na obwód okręgu koła. R to jest oczywiście promień, a pi to jest w przybliżeniu 3,14. Czyli wiemy, że tutaj z danych, że promień ma 3,5 cm, więc obwód będzie wynosił 7pi. Pole okręgu lub koła. Poniżej przedstawiam wzór na pole okręgu lub koła oraz przykład obliczenia. I tu mamy wzór pi r do potęgi drugiej. I wiadomo, że r to jest oczywiście promień. I tu tak samo. Promień ma 3,5 cm, więc pole mamy 3,5 razy 3,5, to nam wychodzi 12,25. No i jeszcze musimy to pomnożyć przez pi, dlatego mamy pole 12,25 pi. I przechodzimy już tak naprawdę do testu. Które z punktów poniżej należą do okręgu? S, A i C, B i D, S, B i C, czy może wszystkie? Które z punktów poniżej należą do koła? A, S, B i D, S, D i C, A, B i C, czy wszystkie? Cięciwa to odcinek łączący środek okręgu z dowolnym punktem na okręgu. B. Odcinek przechodzący przez środek okręgu. C. Odcinek łączący dwa dowolne punkty okręgu. D. Odcinek łączący punkty styczności okręgów stycznych. Wybierz fałszywą odpowiedź na temat średnicy okręgu. Średnica jest najdłuższą cięciwą okręgu. Połowa średnicy to promień. Średnica przechodzi przez środek okręgu. Średnica nie jest cięciwą. Wybierz fałszywą odpowiedź na temat promienia okręgu. Promień jest połową średnicy. Okrąg o średnicy 8 cm ma promień długości 2 cm. Promień łączy środek okręgu z dowolnym punktem okręgu. D. Okrąg o średnicy 14 cm ma promień długości 7 cm.
Który rysunek nie przedstawia okręgów stycznych? Macie rysunki podpisane. Pierwszy, drugi, trzeci czy czwarty? Jaki jest wzór na obwód okręgu lub koła? PR, 2PR, 3PR, 4PR. Oblicz obwód okręgu o promieniu 16 cm. 16pi, 32pi, 48pi czy 64pi? Jaki jest wzór na pole okręgu lub koła? 3R, pi r do potęgi drugiej, pi r czy pi 10r? Oblicz pole okręgu o obwodzie 28pi. 42 cm, 196pi, 14pi czy 140pi? Mam nadzieję, że ta lekcja Wam się podobała. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału i łapkę w górę pod tym filmem. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Cześć!